John F.
John F.
Kennedy był ofiarą jakiegoś spisku.
Kennedy był ofiarą jakiegoś John F. Kennedy był ofiarą jakiegoś spisku. Przedstawiciele państw są tylko kukiełkami.
Przedstawiciele państw są tylko kukiełkami.
Przedstawiciele państw są tylko kukiełkami.
Karta Antitrust Legislation.
Karta Antitrust Legislation. Antitrust Legislation.
Świat jest pełen nierozwiązanych zagadek.
Świat jest pełen nierozwiązanych zagadek.
Ocean wydaje nam się obcą krainą.
Ocean wydaje nam się obcą krainą.
The Economist to tygodnik brytyjski wydawany od tysiąc osiemset czterdziestego trzeciego roku, obecnie produkowany przez The Economist Newspaper. Z początku miał tylko zasięg krajowy, lecz obecnie jest produktem o zasięgu globalnym, skierowanym do kręgów politycznych i biznesowych. Magazyn ten jest znany ze swoich magicznych okładek, które mianowicie mają przepowiadać przyszłość. Spójrzmy, co tym razem chcą nam przekazać na rok dwa tysiące dwudziesty drugi. Spójrzmy na królika z lewej strony. Trzyma on zegarek i laskę. Jest on ubrany dość dostojnie. Królik w wielu wierzeniach oznacza szczęście. Ubiorem przypomina mi bankiera bądź jakiegoś polityka. Może to być nawiązanie do elit. Obserwuje on czas w oczekiwaniu na upadek walut bądź silną inflację. Na zegarze możemy ujrzeć godzinę dziesiątą dziesięć bądź dwudziestą drugą dziesięć. Ja myślę, że te godziny bądź daty nie są przypadkowe i należy je mieć na uwadze. Jeśli chodzi o kota, którego możemy ujrzeć wyżej, to widać, że jest on przerażony, patrząc na to, co się dzieje niżej. Wydaje mi się, że ten kot ma odzwierciedlać po prostu zwykłych ludzi, na których oczach będzie się to wszystko rozgrywało. Co ciekawe, jeśli grafikę obejrzymy w lustrzanym odbiciu, kot zamienia się w Lucyfera. Wtedy też cała ilustracja nabiera innego sensu. Przejdźmy teraz do monet. Ilustracja ukazuje upadek walut, które mają biec w kierunku dołu i upaść. Moneta, która jest określana jako normalna waluta, czyli nasza, ponoć ma przypominać symbol wagi, który ma oznaczać panikę giełdy, podczas gdy będzie chciała kontrolować straty z powodu chciwości elit. Jest tam też bitcoin. Moneta jest wytrącona z równowagi. Dolar biegnie temu zapobiec, ale jednak wydaje mi się, że to się nie uda. Co ciekawe, waluta banku jest najdalej od dołu, najdalej od upadku. Jest najbardziej bezpieczna. Co ciekawe, Ethereum jako pierwszy wskoczył w otchłań. Ponoć powodem, dla którego Ethereum wskoczył w dół, może być utrata kontroli nad rynkiem altcoinów. Ale dlaczego banki skaczą również w dół wzgórza? Ponoć dlatego, że powstanie nowy ekosystem, nowe narzędzia cyfrowe i ekonomiczne. Banki muszą śledzić i integrować wszystkie te systemy. Mogą nawet potrzebować integracji z siecią blockchain. Brak ryzyka, oszustwa i bankructwa. Jeśli banki nie mogą działać jak giełdy kryptowalut, w przyszłości słowo bank będzie wśród nieznanych słów.
Na obrazku również widzimy grzyby. Rodzaj grzybów na rysunku jest używany w celach leczniczych, jak i halucynogennych. Wydaje mi się, że one mogą symbolizować abstrakcję całego zajścia. Z lewej strony możemy ujrzeć wycięte drzewo. Obserwując rzeczywistość, mogę to przyrównać do globalnego kryzysu energetycznego. Jeśli chodzi o węża, teorii jest masa. Jedna z nich mówi o tym, że może symbolizować ataki hakerskie, ponieważ ma na sobie kod, który ma oznaczać jakiś szyfr. A jeśli chodzi o dziewczynkę z prawej strony, to jest ona nawiązaniem do Alicji z Krainy Czarów. Zresztą cała ilustracja ma sporo wspólnego z Krainą Czarów. Jak można zauważyć, pełni rolę kogoś, kto ma kontrolować bądź po prostu oglądać całe zajście. Podobno jest ona nawiązaniem do masonerii poprzez swój ubiór i symbol, który tworzy z palców jednej ręki. A teraz spójrzmy na to jeszcze raz z innej strony. W tym momencie możemy obejrzeć ilustrację w odbiciu lustrzanym. Pojawił się teraz nowy sens produktu. Na dole między wężami możemy zauważyć najpopularniejszy symbol masoński. Ścięte drzewa robią zawrota. Dziewczyna jak i królik za uczestniczących, obserwujących i kontrolujących całe zajście. Moneta banku już nie jest po stronie innych walut. Teraz jest w roli kogoś, kto ma zaprosić resztę monet. Teraz dolar znajduje się na dłoni królika, czyli kogoś z elit. Dolar wydaje się być teraz uwiązany przez łańcuch do królika. W zakłopotaniu są teraz tylko dwie waluty. I są to jako jedyne kryptowaluty. I teraz pytanie, czy wpadają one w przepaść, co myślę symbolizuje piekło, czy może z niego wychodzą i biegną w stronę krainy ciemności, nad którą czuwa czarny kot, już teraz w obliczu diabła. Chciałbym poznać Twoją opinię na ten temat. Jeśli możesz, podziel się swoją opinią w komentarzu. Jeśli chciałbyś przyczynić się do rozwoju kanału, proszę zostaw łapkę w górę oraz kliknij subskrybuj, abyś nie przegapił kolejnego odcinka. Jeśli chcesz, możesz to gdzieś udostępnić. Będzie mi bardzo miło.